Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym ósmym rozważaniu świętych słów, czyli mądrości świętych, którzy podpowiadają nam, jak iść za Chrystusem, jak podążać jego drogami, by naprawdę wchodzić na nowy poziom swojej relacji z nim, na nowy poziom poznawania go. Dzisiaj uczymy się po raz kolejny od świętego Bernarda Sklewo, który będzie podpowiadał nam. Jako nasz starszy brat, jak walczyć przeciwko sobie, przeciwko swojej cielesności, kiedy mamy w sobie zakorzenione nawyki, wrodzone skłonności i ciężko nam z nich wyjść. Że to ciężka sprawa, mówi od samego początku. Posłuchajmy o tym wspólnie. Jeśli spróbujesz tego swoimi siłami, to będzie to tak, jakbyś próbował zatrzymać rozszalały potok. Albo próbował zawrócić wody Jordanu. Cóż wobec tego można zrobić? Musisz szukać słowa, potrzeba ci siły i to nie po prostu siły, ale mocy czerpanej z wysoka. Zobaczcie, to jest bardzo ciekawe, jak święci po raz kolejny zwracają naszą uwagę na Chrystusa, że akcent w naszym życiu duchowym. Powinien być położony na tym, co może zrobić Chrystus w nas, a nie co my sami możemy zrobić na drodze naszego nawracania się. To jest bardzo ważne, bo też to jest moje doświadczenie życia, towarzyszenia wielu ludziom w życiu duchowym, że kiedy akcent w naszym życiu duchowym jest położony na tym, co ja mogę zrobić, to bardzo często hamujemy działanie Pana Boga w naszym życiu, bardzo często hamujemy jego, e, działanie Jego łaski, działanie jego, e, jego Ducha. Ale kiedy akcent w naszym życiu duchowym jest położony na to, co Chrystus może zrobić w nas, co Chrystus zrobił w naszym życiu dla nas, to uaktywnia działanie łaski Bożej, to sprawia, że łaska Boża, moc Boża, Zaczynają działać w nas dużo szybciej, dużo bardziej. To jest tak rzeka, w którą wpadamy i w którą wchodzimy. I to jest bardzo ciekawe porównanie, o którym mówi święty Bernard. Kiedy próbujesz sam swoimi siłami walczyć z grzechem, to tak jakbyś próbował zatrzymać rozszalały potok albo próbował zawrócić wodę Jordanu. Jest to niemożliwe. I do czego dzisiaj zaprasza nas właśnie ten święty? Mówi, cóż wobec tego można zrobić? Musisz szukać słowa. Zobaczcie, bardzo ciekawą rzeczą jest to, kiedy przyglądamy się Ewangelii, gdy Pan Jezus znajduje się na pustyni, kiedy jest w trakcie swojej walki ze złym duchem. Wiemy, że chwilę po wyjściu z pustyni Jezus zaczyna swoją publiczną działalność i wielka moc zaczyna towarzyszyć jego głoszeniu, ale tą kluczową walkę przed rozpoczęciem publicznej działalności Jezus. Rozpoczyna właśnie na pustyni, gdzie zły duch atakuje go, a Jezus odpowiada mu Bożym Słowem. Jezus wygrywa bitwę Bożym Słowem. I czytamy dzisiaj właśnie o tym, że święty Bernard podpowiada nam. Musisz szukać Bożej Mocy. Musisz szukać nie tylko tej ludzkiej siły, ale mocy czerpanej z wysoka. Gdzie jest ta moc? W Słowie Bożym. W Bożym Słowie. Dlatego potrzebujemy dzisiaj. Zrobić sobie rachunek sumienia, czy w moim życiu słowo Boże odgrywa kluczową rolę? Jaką rolę w moim życiu odgrywa Boże Słowo? Którą rzeczą jest czytanie Bożego Słowa podczas mojego dnia? Czy w ogóle mam na to czas? Ja staram się, słuchajcie, swój, swój dzień zaczynać właśnie w taki sposób. Mając aplikację na telefonie, mając Pismo Święte w. W wersji papierowej, by zaczynać swój dzień od czytania, na przykład czytań na dany dzień, które są w kościele. Wtedy wiem, że zaczynam ten dzień od Bożego Słowa, nie od moich własnych słów, ale od Bożego Słowa. Zapraszam Was do tego, byście spróbowali wyznaczyć sobie taki dzień podczas, podczas czas podczas dnia na, na czytanie Bożego Słowa. Może niektórym z Was właśnie będą pomagały kwadransiki ze słowem, które pojawiają się dwa razy w tygodniu. Zachęcam Was, byśmy czytali Słowo nawet małymi e, fragmentami, nawet zdaniami, może jakimś rozdziałem dziennie, ale e, szukajmy mocy Boga w naszym życiu, a ta moc objawia się właśnie przez e, Boże Słowo. Potrzeba Ci siły i to nie po prostu siły, ale mocy czerpanej z wysoka. A ta moc kryje się w Bożym Słowie. Duchu Święty, prosimy Cię dzisiaj. Spraw, by Słowo Boże, by Biblia stała się z powrotem e, ważną częścią naszego dnia. Spraw, byśmy odnaleźli moc Twojego słowa. Daj nam zatęsknić za tym słowem, abyśmy czytając je, rozumieli je i abyśmy odnajdywali pokój, który utraciliśmy, abyśmy odnajdywali siły, których tak bardzo potrzebujemy. O to się modlimy, o to prosimy. W Twoje święte imię. Amen. Dobrego dnia. Dobrego dnia z Bożym Słowem, oczywiście.